Miałem tylko dwóch synów, a ty ich zabiłeś, przerwałeś mój ród.
Przykro mi, ale to nie ja szukałem zwady.
Czy obcy mówi prawdę? Kto pierwszy dobył miecza?
Nie wiem. To się wydarzyło szybko, a myśmy już parę rogów osuszyli.
Kłamiecie, musieliście widzieć, kto zaczął.
Prędzej uwierzę swojemu, człowiekowi, który wie, co to honor.
Nie chcę przelewać więcej krwi, ale jeśli trzeba, będę się bronić. Twoi synowie nie respektowali praw. Gdyby nie Jorund, już za pierwszym razem by...
Ród Jorunda i mój dzielił Bloodsfate, zemsta krwi. Co zrobił, czy powiedział, nie ma dla mnie znaczenia.
Nie chcę przelewać więcej krwi, ale jeśli trzeba, będę się bronić. Zabiłem potwora z latarni, który was nękał i tak się odpłacacie?
Odpłaciliśmy złotem. Nic ci już nie jesteśmy dłużni.
Nie chcę przelewać więcej krwi, ale jeśli trzeba, będę się bronić.
Będziesz się bronić przed Jarlem. Jeśli Lugos szalony uzna, żeś niewinny, odejdziesz wolny.
Mam się zdać na sądy człowieka, na którego wołają szalony?
Albo walczyć z całą wsią, a wszystkich nie pokonasz, choćbyś miał i trzy miecze.
Niech będzie, prowadźcie.